Drużyna Marka Piekarczyka, to właśnie oni będą reprezentowali swojego trenera w pierwszym odcinku na żywo.
Dominika, poważna energia i konkretna osobowość.
Nie mogę się doczekać.
Justyna, bardzo tajemnicza istota o bardzo silnym charakterze.
Teraz zaczyna się ten etap, w którym decydują przede wszystkim widzowie. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się zdobyć ich przychylność.
Natomiast Aleksandra nie będzie się popisywać, tylko dotrze bezpośrednio do serca.
Myślę, że to będzie wysoko postawiona poprzeczka, bo konkurencja jest naprawdę silna.
I do tego mam Michała Karpackiego. Fajny mężczyzna, który w dodatku nie boi się i nie wstydzi wyrażać publicznie miłość do swojej żony.
Dzisiaj to jest naprawdę dla mnie niesamowity dzień. Spełniły się moje marzenia.